Przejął piłkę. Jerome Boateng. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Czy... Brawo, oszukał obrońców i będzie szansa. No, nie ma bramki. Zupełnie nieudany strzał.
Po co on w ogóle uderzał z takiego kąta? Było prawie pewne, że to nie wpadnie.
No, muszą teraz uważać. Od teraz bramki będą liczyły się podwójnie. Brewster. No i strata. Sporo miejsca na skrzydle. Rodrigo. I będą mieli rzut rożny. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Nie udało się wyjaśnić sytuacji, z tego wciąż coś może być. Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję. Ryzykował, ale pewnie odebrał. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Pora wracać, bo może z tego być gol. Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! Rodriguez! Ależ było teraz blisko, naprawdę szkoda, że nie udało się tej ładnej kontry zakończyć golem.
To prawda, wyglądało to niemal jak z podręcznika, ale cóż, zabrakło wykończenia.
Dele Alli teraz. Rodrigo Moreno. Bernard. Strzał, ale daleko od bramki. Evans. Dobry odbiór Aliego.
Wyraz twarzy mówi wszystko. Nie tak powinno... Ależ minął obrońców. Teraz, teraz. I pudło! To była stuprocentowa sytuacja.
Taka szansa na wyrównanie. Trudno im będzie stworzyć lepszą sytuację do strzelenia bramki.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. I jest sam na sam. Aj, nie ma bramki, nie strzelił w doskonałej sytuacji. Powinno być jeden zero.
Popisowo.
Świetnie minął teraz obronę. I będą mieli rzut rożny. Grają w drugiej połowie, zespół Vipers musi włączyć piąty bieg. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Tak więc, drodzy Państwo, każda bramka będzie od teraz liczyć się podwójnie. Oakley Boot, Brewster. No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Teraz na pewno! I mamy gola i to za dwa punkty.
Widać teraz po tym wybuchu radości, jak bardzo zależało im na tym trafieniu. Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Ndidi. I teraz Dele Alli. Rodrigo Moreno. To będzie rzut wolny. Kapitalnie to zrobił. Zmieniamy zasady. Każdy gol liczy się teraz potrójnie. No, powtórka pokazuje, jaka to była fantastyczna parada. Brawo. No, brawa dla bramkarza. Doskonale zachował się w tej sytuacji. Dośrodkowanie z rożnego. Przy piłce Hernandez. Urwał się obrońcy. Będziemy mieli wrzut z autu. Dale Stevens. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Robi się ciekawie. Teraz następne strzelone bramki będą się liczyć podwójnie. Najwyraźniej trener przygotowuje zmiany. I strata piłki. Sędzia nakazuje kontynuację gry. Tracą piłkę po tym podaniu. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Ndidi jest dobrze ustawiony. Co zrobi? I będziemy mieli rzut rożny. Obejrzyjmy powtórkę sytuacji, po której padł gol.
Piękny techniczny strzał z pola karnego prosto w lewy dolny róg.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Eriksen ma czas, żeby dośrodkować. Ferran Torres. Sędzia nie przerwał tej akcji.
Przywilej korzyści decyzji.
To musi być gol! Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. No i proszę Państwa, teraz trzeba uważać, bo od tej chwili bramki będą się liczyły podwójnie.
Substitution for the visitors coming off the pitch, number ten, Rodrigo, to be replaced by number sixteen, Zlatan Ibrahimovic.
Trener postanowił, że jest to dobry moment na zmianę. Dale Stevens. Był faul i rzut wolny. Sędzia przywołał gracza do siebie, no i go upomniał.
Teraz musi mieć się na baczności.
Niebezpieczne zagranie, zupełnie nie ten ślizg. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Pospieszył się z tym wyjściem, spalony. Ndidi. Udane podanie górą, to może zagrozić bramce. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Aj, nie ma bramki, ale to była kwestia centymetrów. A więc odtąd każda bramka będzie się liczyła potrójnie. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Brewster. Tracą piłkę. Mendy. Ndidi. Vipers w ofensywie mogą zagrozić rywalom. Ależ go wypatrzył. Dobre podanie na wolne pole. To musi być gol! I gol, proszę Państwa, tak, trafienie za trzy.
Trudno się dziwić, że teraz szaleją z radości. Dali z siebie wszystko i są efekty.
Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. No i kolejne jego dobre podanie. Był faulowany Ibrahimowicz, ale sędzia zastosował przywilej korzyści. Ma dużo miejsca na skrzydle. Christian Eriksen. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Sędzia upomina gracza.
A mogła być kartka, lepiej niech uważa.
Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją. Wrzutka na bliższy słupek. Zostawił za sobą trochę boiska. Centra do Ibrahimowicza. Wydawało się, że coś z tego będzie, ale jednak nie. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Dobrze, ucieka obrońcom. Gol, a właściwie trzy gole w jednym.
Nic dziwnego, że świętują trzy razy intensywniej. Taka gratka nie zdarza się zbyt często. Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.